Hej, jestem Let's Play with Tap i tak, ja żyję. To tak trochę dziwne, że też robić film po tym, jak mnie tak bardzo dawno nie było, ale chciałem coś stworzyć, zanim w ogóle bym coś wrzucił w ogóle, żeby może tak bardzo wyjaśnił, co się stało. Chociaż nie mam za bardzo co do wyjaśniania, ale o tym sobie pogadamy później. Ten film w ogóle będzie bardzo dziwny, będzie miał bardzo dziwną strukturę, bo to tak naprawdę będę ja gadający do mikrofonu przez parę minut o jakichś tam bzdurach. Pewnie ten film posiada na takie, nie wiem, rozdziały powiedzmy, że jak ktoś chce usłyszeć o jednym temacie, to może sobie skipnąć dotąd. Więc tak. Ten film pewnie nazwę jakoś w stylu dlaczego mnie nie było, dlaczego zniknąłem, co teraz będzie, nie wiem. Może w opisie sobie takie streszczenie małe, może coś tam to tam, co chciałem dodać, a zapomniałem, wleciało mi z głowy. Minęło bardzo dużo czasu od mojej ostatniej aktywności. Minęło dwa i pół roku. Tak. To aż normalnie trudno uwierzyć, że od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku minęło aż tyle czasu. Wtedy serio wrzuciłem swój ostatni odcinek do tej pory. I tak, jak mam być szczery, przez ten okres chciałem wrócić, ale powiedzmy, nie chodzi o to, że nie wiedziałem jak, tylko po prostu tak się zastanawiałem, co zrobić. Czy w ogóle to, co robię, nadal ma sens, powiedzmy. Tak naprawdę ten kanał to zawsze dla mnie było hobby, więc, więc zawsze się zdarzały jakieś przerwy, krótsze czy dłuższe, ale chyba aż takiej długiej nigdy nie było. Więc tak, to trochę tak dziwne <laughs> jest, ale okej, nieważne. Zacznijmy od tego, że ja nie miałem weny twórczej przez... No, od momentu, kiedy wrzuciłem tamten film, to, to zaczęła mi znikać wena twórcza, tak powiem. Po prostu nie chciało mi się już nagrywać. Prawda jest taka, że ja nie lubię nagrywać na siłę, bo jak ja nagrywam na siłę, to zawsze źle mi wychodzi. To zawsze byłoby po prostu pół godziny ciszy i najwyżej bym tam coś powiedział co parę minut, ale naprawdę, ja nie lubię tworzyć takich filmów. Wolę tworzyć takie filmy z może ciekawym komentarzem, gdzie na przykład opisuję, co się dzieje, bo te jakieś ciekawostki o tym, w co gram, albo po prostu jakieś tam śmieszne rzeczy się dzieją, powiedzmy, bo wiadomo, tak naprawdę myślę, że to się składa na mój taki, powiedzmy, dobry film, przynajmniej na standardy tego kanału, bo ten kanał nie ma żadnych gigantycznych standardów i nikt nie miał, to było zawsze hobby, jakie robię, bo mi się nudzę, tak powiem. No i tak, tak jak mówiłem, nie miałem weny twórczej, nie chciało mi się w ogóle tego robić, nie chciało mi się nagrywać, montować i innych takich spraw, nie wiem, po prostu to mnie po prostu zaczęło mocno ciążyć w tamtym okresie.
Tak może powiem. Co z seriami, jakie powiedzmy w teorii nadal trwają? Tak jak, na, tak jak te serie Sonika i ta Paper Mario. Nie mówię, że je anuluję, ale nie wiem, kiedy bym do nich wrócił, tak powiem. Może tak bym powiedział, są takie może trochę tak wstrzymane? Nie wiem, jak to nazwać. Tak ogólnie co do serii, to... Tak, myślę, że w ogóle pozbędę się tego podziału serii główne i poboczne, bo jak wejdziecie w opis, to właśnie jest tam napisane coś w stylu serie główne, jakie robię, serie poboczne, jakie robię. Pozbędę się tego w ogóle, będzie po prostu serie, jakie robię i szczerze po prostu będę wrzucał to, co chcę, kiedy mi się chce. Myślę, że tak to będzie zorganizowane tym razem. Więc tak, a jak mówimy o seriach, to może... Co zrobię na pewno, tak powiem. Co na pewno będzie na tym kanale niedługo. Powiem tak, przez rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nagrałem trzy serie i powiedzmy trzy serie są już gotowe do wrzucania. Już jest wszystko zmontowane, wszystko ten, wszystko jest ładnie zrobione według mnie. I co do tego, z jakich gier one są, nie będę mówił jak na razie, ale to nie będzie jakaś gigantyczna rewolucja, to po prostu będą takie standardowe gierki jak na ten kanał, więc naprawdę nie spodziewajcie się jakiejś, powiedzmy, groundbreaking rzeczy. Więc tak, po prostu taki tam, taki powiedzmy taki, nie wiem, taki powrót, o. Taki po prostu casualowy powrót. I wszystkie serie z tej trójki są na sto procent. Wszystkie takie przerosy na sto procent z tych serii. I tak, co do tych trzech serii, to taki disclaimer od razu powiem. Przez to, że ja nagrywałem i montowałem przez rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to będę ciągle wspominał, no dobra, no może nie ciągle, ale parę razy powiedziałem, że na przykład mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czy coś w tym stylu, to ja się nie pomyliłem, po prostu wiedzcie, że tę serię nagrywałem w zeszłym roku. I po prostu o to chodzi. I też w outrze filmu będzie napisany dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc o to się nie martwcie. Tak, wiem, mam pełną świadomość, że mogłem po prostu wymienić to outro na wersję z nowym rokiem, ale mi się już nie chciało. Jak jest zmontowane, to już jest montowane, już jest gotowe i tak. Więc to ma za gigantyczne znaczenie. I jest jeszcze czwarta seria, jaką, jak nagrywam to, to jest jeszcze w procesie nagrywania. I jeszcze będzie przez jakiś czas. To jest taka bardzo, nie wiem jak to nazwać, eksperymentalna seria, jak na standardy tego kanału, powiedzmy. To nie jest coś, co bym robił typowo w tym kanale. No i tak, nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć, szczerze. Naprawdę, nie wiem, może przepraszam, że nie wspomniałem, że odchodzę, że robię taką długą przerwę, ale niestety różne czynniki na to wpłynęły. No, to znaczy najbardziej z nich to moja niechęć do nagrywania i utrata weny twórczej, jaka mi już wróciła, na szczęście. Jak to nagrywam, to jest maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczymy, jak się potoczą losy tego kanału. Jak to wrzucę, to oznacza, że wszystko jest git. Okej? Tak więc widzimy się w którejś tam serii, nie wiem, którą pierwszą wrzucę. No dobra, no ja.